Najsłynniejszą jednak anegdotą o Stańczyku jest opowieść o jego udziale w polowaniu w Niepołomicach w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym roku, opisana pod datą tysiąc pięćset trzydziestym trzecim w Kronice Polskiej Marcina Bielskiego. Ze skrzyni wypuszczono wówczas niedźwiedzia, przed którym Stańczyk umykał, co król Zygmunt miał skomentować słowami: Począłeś sobie nie jako rycerz, ale jako błazen, żeś przed niedźwiedziem uciekał. Na to Stańczyk odrzekł: Więtszy to błazen, co mając niedźwiedzia w skrzyni, puszcza go na swoją szkodę. To właśnie podczas tego polowania ciężarna królowa Bona spadła z konia i poroniła syna. W wyniku tego zdarzenia jedynym męskim potomkiem Zygmunta Starego pozostał Zygmunt August, na którym wygasła męska linia dynastii Jagiellonów. Postać Stańczyka pojawia się w malarstwie w jednym z najsłynniejszych dzieł, jakie kiedykolwiek powstały na ziemiach polskich. Chodzi o obraz autorstwa wybitnego malarza Jana Matejki. Stańczyk na obrazie Matejki to postać pełna symboliki, z pozoru zabawny i nieszkodliwy, w oczach malarza staje się niemal tragiczny. Na obrazie błazen wpatruje się w podłogę z wyrazem twarzy pełnym smutku, jakby wiedział, że nie ma już się z czego śmiać we wciąż wielkim i bogatym kraju, który jednak ma przed sobą ciężkie czasy.